Witajcie, kochani, na kanale KitchenBookTV. Zobaczcie przepis na przepyszne nuggetsy. Do misy robota wrzucam kawałki piersi z indyka, ugotowane ziemniaki, około 5 sztuk, odrobinę cebuli pokrojonej w kostkę, sól i pieprz do smaku. Całość miksuję na gładką masę. Za pomocą łyżki nakładam masę, wykładam na bułkę tartą, delikatnie obsypuję i formułuję nuggetsy. Na patelni rozgrzewam olej i układam na nim kotleciki. Smażę na złoty kolor obydwu stron. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku i Instagramie. Buziaki, pa pa, smacznego!